Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i zgodnie z obietnicą na wczorajszym odcinku, dzisiaj odpalamy paczkę z ikoną Prime na koncie Road to Glory i do tego odpalamy Player Picka na głównym koncie. I do tego sprzedaliśmy Kyliana Mbappe. Umówmy się, standardowo 2000 łapeczek do góry pod tym odcinkiem i jutro wjeżdżamy z przepotężnym odcinkiem. Dobrze, zaufajcie mi, będzie to przepotężny odcinek, 2000 łapeczki do góry, 2000 łapeczek do góry i do tego pochwalcie się w komentarzu, co wy potrafialiście najlepszego z aktualnej paczki z ikoną Prime, bo ona wyszła niedawno. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. Dodatkowo jeszcze wyszły player picki w dniu dzisiejszym, więc ten odcinek zaczynamy od player picków. Mamy 26 pików i te piki też oddają. Już otwieraliśmy dużo ich, bo to są dokładnie te, które oddają, więc wiemy, że one oddają i też pochwalcie się, co wy potrafialiście w swojej historii z player pickami. Moi kochani, rozpoczynamy pierwszą listwę. Ja mam plany takie, żeby na jedną listwę były co najmniej dwa walkouty i ja już będę naprawdę zadowolony. Mogę brać duplikaty. Mogę, dobra, biorę duplikaty, mogę brać, bo w sumie paczek nie otwieramy, więc mogę brać duplikaty, więc let's go. Ginta 84, let's go. Dobrze, to mi się podoba. No i Kylian Mbappé też sprzedany, tak jak już wspominałem wcześniej, więc to także cieszy, jakby nie było. Tylko mam nadzieję, że ktoś tu wejdzie i zrobi zadymkę małą. I na przykład dzięki temu będziemy mogli sobie tą kartę, czy to w pikach, czy to paczce z ikoną, z paczki z ikoną wrzucić do pierwszego składu. Taki jest plan działania, ale żeby to się wszystko udało, no to musimy też na początku w tych pikach coś fajnego chociaż potrafiać. Na ten moment mamy jeden walkout. Ja muszę też tylko sobie tam zobaczyć, żebyśmy nie przestrzelili tego jednego. Dobra, czyli tutaj musi jedna karta zostać. Okej. Iago Aspas, w porządku, jeszcze 4 playa piki. No nie, źle jest, źle jest, widzowie. Wełnę! Wełnę! Wow! E86! O kurde! No on kosztuje tyle co nic, ale dwa walkouty są. No to ja nie będę narzekał. A może trzeci jeszcze jakiś tak fajnie. Trzeci walkout, let's go! Let's go! Fajnie by było, jakbyśmy trafili jakąś urodzinówkę. To tak byłoby po prostu przyjemnie. Tak sobie myślę, że to byłoby po prostu przyjemna rzecz. Trafić urodzinową kartę. FUT Birthday. Jeszcze nie trafiliśmy.
No ale dobra, wysyłamy to wszystko do klubu, no i mamy widzowie, no zadymę po prostu mamy. Kia. Okej, o, czyli Moratę jeszcze możemy sobie tutaj wysłać. No i rozpoczynamy, czyli na ten moment jesteśmy ponad średnią, więc to już jest dobrze, ale wiadomo, że chcielibyśmy czegoś więcej. Kostic 84, let's go. Może gdzieś tutaj piąty pik. Mukiele 81. Gimenez 84. Na ten moment jestem bardzo zadowolony. W sensie to są takie piki, takie overale, które spokojnie gdzieś tam się przydadzą. Więc żeby tylko to szło w dobrym kierunku jeszcze dalej. Jedziemy dalej. Wow, Van de Beek. No widzowie, jesteśmy na półmetku drugiej listwy i jest na ten moment fatalnie. To trzeba powiedzieć sobie szczerze. Forsba 81. 4 piki. Silva 85, no dobra, ale no nie wiem. Zapata 8-3. Dobra, no to żeby dwa były chociaż, please. Żeby jeden, to będzie ta średnia jakaś taka. O Bożu. No fatalnie, fatalnie. Ta druga listwa bez żadnego walkoutu. No nie, nie, nie polecam. Półtorej walkoutu. No półtorej walkoutu na listwę, tak przeciętnie. No nie, no jest źle. Jeśli chodzi o to, to jest źle, ale overall też te overale nawet były takie sensowne, więc też bez tragedii. No nic, lecimy robić pika. Lecimy paczkę robić, pardon. No i mamy skład o ocenie 84, przepalamy ostatni składzik. Halo. Przepalamy. Przepalanko. No i paczka z ikoną Prime wlatuje do naszego składu. W sensie mam nadzieję, że z tej paczki wyskoczy coś, co naprawdę wleci do naszego składu. Po prostu. No ale przed paczką z ikonką Prime wlatują te 5 paczuszek, które jeszcze tutaj na nas czekają. Może jakaś narodowość, może jakaś karta urodzinowa by tutaj wleciała. No nie obraziłbym się na pewno. Nie obraziłbym się, ale niestety do niej jest bardzo, ale to bardzo daleko. Zobaczmy w kolejnej paczuszce, co się będzie kryło. Wow! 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 Andre Silva 87! Nice! Ile on kosztuje? 20 tysięcy, ale dobra, spoko. Jeszcze wymienny, więc zawsze coś tam pitosu dołącza do naszych ust. Lecimy dalej. Mieszana paczka piłkarzy Prime. Jest! Ale jaka? Jaka? Nie, to nie, to nie, nie, nie. Ale jest urodzinowa chociaż. Jest chociaż urodzinowa.
No spoko. Ale taka urodzinowa. Och, dobra. To już chcemy, będziemy jeszcze troszkę bardziej podkręcamy atmosferę i chcemy jakąś cenną urodzinową kartę. Let's go. No niestety. Niestety. No dobrze. W takiej sytuacji lecimy do paczki z ikoną Prime. Po prostu. I tyle. Lecimy z paczką ikoną Prime. Po narodowościach szukamy. No i znowu zadymiamy, ponieważ jeśli będzie Rosja lub Hiszpania, to będzie to paczka z Pixelem. Przeszliśmy przez wszystkie narodowości, no i zostały nam tylko najlepsze. Zaczynamy od Argentyny. Nie ma Argentyny. Anglia. Matko jedyna! Przecież to jest skandal jakiś. Ja pierdzielę. Skandal. Skandal. Skandal, ale w tym odcinku miejmy nadzieję, że jeszcze odda. Lecimy na główne i tam atakujemy player picka. Przechodzimy do Squad Building Challenges. Pierwsze SBC już jest za nami. Jest zrobione, było zrobione na sobotnim odcinku. 85 rated squad, przepalony kaka. I przechodzimy teraz do drugiego SBC, 87 rated squad. I to SBC robimy też za darmożkę. Więc to mi się bardzo podoba. Nie będę tego ukrywał w żaden sposób. To mi się bardzo, ale to bardzo podoba, bo dzięki temu dajemy sobie możliwość fajnych rzeczy, po prostu trafienia też w sumie. W sensie jak zrobimy pika, to sobie trafimy fajne rzeczy, no bo z paczki to tak 2 na 10, chociaż Bonucci 85, no to też tragedią nie wieje, jeszcze Stones. Dobra, dobra widzowie, jest okej. Jest okej. Ja tutaj nie narzekam absolutnie. Przechodzimy do kolejnego SBC, bo może się to uda zrobić za małe pieniądze, po prostu. Taki jest mój cel. 87 rated squad. Kupiliśmy trzech zawodników. Kane'a, De Bruyne, no i Holanda. Ale to jest mało ważne. Bo najważniejsze jest to, że w tym momencie lecimy z pikiem z mid ikoną. Po prostu. Lecimy z kolejnym pikiem z ikoną na moim głównym koncie. Dzisiaj bawimy się w ten sposób, że byczek Paweł wybrał, że nie możemy wybrać pierwszej karty. Nie możemy. Mamy taką blokadę. Taki challenge dzisiaj. Lecimy i zobaczmy, co tutaj będzie. Wayne Rooney! O kurde! No dobra, to jest nie najgorsza karta ogólnie i w mojej ocenie. Rooney fajny, mi jeszcze mid do tego. Kurde, Rooney jest bardzo spoko.
No, na ten moment jest tak sobie. Mówiąc szczerze. Ale mam nadzieję, że ten trzeci, środkowy odda. Po prostu. Bierzemy w ciemno. Po prostu bierzemy w ciemno tą ikonę, bo w ciemno oddaje. Mam nadzieję. Dobra, to Niemcy, jedziemy. Nie jest najgorzej, widzowie. Nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej, ale też... Ach, też nie jest najlepiej, no. Też nie jest najlepiej.